No siemanko, z tej strony Marcin, specjalista od bagien. Dzisiaj, jak zawsze, przeczytam dla Państwa trzy nowe historyjki. Oto i one. Tatiana ogląda na YouTube jej nagrane filmiki z Pinokiem. Przez cały odcinek do końca się z niego śmieje. Ja nie mogę, jaki on jest nudny na tych filmach. Po co on nagrywa filmy, jak nie umie? Włączyła kolejny filmik, jak wchodzi do bagna. Ha, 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 szkoda, że go nie wciągnęło. Mam pomysł. Zabiję go. Zadźgam go nożem. Będzie lała się krew. Jego ciało zakopię w piachu. I tak nikt nic nie udowodni. Ha, ha, ha. Wyszła na podwórko nieopodal lasu i zaczęła kopać głęboki dół. Do niej podchodzi Pinokio. Cześć, Tatiana. Co robisz? O, Pinokio, myślałam o tobie. Pomożesz mi? Bierz łopatę i kop ze mną. A po co? Bo potrzebuję. Okej, spoko, to się nie pytaj, czubie, tylko kop głębiej. Pinokio zaczął kopać w ziemi z Tatianą, a Tatiana, widząc już odkopany głęboki dołek, wzięła nóż i wbiła mu w plecy. Pinokio krzyknął z bólu, zaczął krwawić. Ona wyciągnęła mu nóż z krwawiącego się pleców, wbijała mu z powrotem. Jego ciało kopnęła nogą w dołek. Zaczęła nabierać ziemię na łopatę i sypie w martwego już Pinokia. Nasypała mu na głowę. Przyspieszając, zgarnia piasek i całego zasypała chłopaka. Dobrze ci tak, w końcu już po tobie. Poprawiła ziemię, żeby nie było widać, że Pinokio został zakopany. Nóż zakrwawiony też zakopała razem z Piniem. Spojrzała jeszcze na piach, w którym jest zakopany Pinokio, uśmiechając się. Żegnaj, Pinokio, masz za swoje. Za chwilę twoje ciało zostanie zjedzone przez robaki. To była pierwsza historyjka, teraz druga o Błażeju.
<clears throat> Tak będę zmieniał. Błażej wyszedł z domu wieczorem do pracy na nockę. Doszedł już na przystanek i czeka na autobus. Pod niego nieoczekiwanie podjeżdża samochód. Z samochodu wysiada dwóch obcych mężczyzn i wsadzają Błażeja do auta. Ej, zostawcie mnie. Zamknij mordę. Pojedziesz z nami, Błażeju zjebany. Gdzie? Tajemnica. Błażej rozpoznał głos swojego kolegi. Marcin? To ty? Zapytał, jąkając się. Drugi mężczyzna uderzył go z całej siły, tak mocno, że Błażej stracił przytomność. Dojechali już na miejsce. Z samochodu wyciągnęli nieprzytomnego chłopaka i wsadzili go do pobliskiego domku. Marcin mówi do drugiego: zacznij kopać dołek. Jak go zabijemy, to jego ciało zakopiemy. Ten drugi zaczął kopać. Marcin wrócił do Błażeja. Wziął nóż do ręki. A w tym czasie chłopak się ocknął. Ała, gdzie ja jestem? Zauważył Marcina z nożem. Marcin, co ty robisz? Nic, po prostu cię zabiję. <clears throat> Nie, czemu? Jeszcze się pytasz? Bo ciebie nie lubię. Oszukiwałeś mnie. Miałeś przyjść do mnie z pieniędzmi. Marcin, nie mam tych pieniędzy. Przepraszam. Spokojnie, zaraz będzie po wszystkim. Żegnaj, Błażeju, cwelu. Potem dźgnął Błażeja nożem prosto w serce. Błażej zaczął krwawić. Wreszcie umarł. Do domku wchodzi mężczyzna. Już dołek jest gotowy. Super, pomóż mi go przenieść. Mężczyźni przynoszą jego ciało. Wsadzają do wykopanego grobu. Nagle z ciała Błażeja wyłania się jego duch. Mężczyźni stanęli ze strachu. Już po was, pójdziecie ze mną. Zaczęli uciekać. Nie zdążyli. Duch ich zabił najbrutalniej jak tylko potrafił za pomocą tego samego noża. W jednego rzucił nożem i trafił w brzuch. Patrzył, jak się wykrwawia, a drugiego, Marcina, rzucił na ziemię i zaczął robić głębokie rany, również patrząc, jak się wykrwawia. Razem z Błażejem idą do piekła. To była druga historyjka o Błażeju.
<clears throat> Teraz trzecia, ostatnia. Pinokio poszedł na spacer po lesie. W nim czekała na niego Kika. O, cześć Kika, wypowiada. Dziewczyna się na niego patrzy ze złą miną. Co ja ci powiedziałam, Pinokio? Że nie jąkaj się, bo nie ma wiatru, Pinokio. Zobacz, obok ciebie są bagna. Podeszła do niego i próbuje go wepchnąć do jednego z nich. Pinokio się kurczowo trzyma drzewa. No wpadaj, Pinokio, w końcu. Męczysz już mnie. Nie, krzyczy Pinokio. Tak, odpowiada Kika. Zaczęła bić go. Chłopak próbuje ją zatrzymać, lecz niestety wpada do bagna. Plusk, ból, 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 ból. A, Kika, pomóż mi proszę, topię się. To się utop. Czekałam na to. Nie, Kika. Tak, Pinokio, utopisz się, a twoje ostatnie słowo to będzie ból, ból, ból. Dziewczyna zaczyna się śmiać. Nie, Kika. Widać mu już głowę. Kika, proszę, pomóż. Żegnaj, Pinokio. Ból, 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 plum, plum. No, w końcu masz za swoje, Pinokio. Po tym zdaniu poszła do domu w ogóle nie przejmując się tym, co zrobiła. To była trzecia historyjka i dziękuję Państwu. Pozdrawiam jak zawsze Błażeja i Kamila.